SPAJS, Studia Podyplomowe Angielskiego Języka Specjalistycznego, to aż pięć różnych kierunków kształcenia. Dzięki umiejętnemu połączeniu wiedzy teoretycznej z praktyką zdobędziesz wiedzę ekspercką w swojej dziedzinie.
Studia podyplomowe w zakresie specjalizacji język w przekładzie poświadczonym to propozycja dla osób, które chciałyby pogłębić swoją wiedzę z zakresu prawa w kontekście tłumaczeń poświadczonych. W ramach specjalizacji słuchacze będą w stanie pogłębić swoją znajomość w zakresie słownictwa z dziedziny prawa, a także rozwinąć techniki przekładu poświadczonego w tekstach prawniczych, czy poznać stylistykę angielskiego języka prawniczego. Dowiedzą się także, w jaki sposób wykorzystywać narzędzia komputerowe w pracy z takimi tekstami. Dodatkowo w ramach specjalizacji prowadzone są moduły dotyczące tłumaczeń poświadczonych ustnych oraz pisemnych, co stanowi z jednej strony ciekawe wprowadzenie w specyfikę zawodu tłumacza przysięgłego, a także daje możliwość przyjrzenia się bliżej temu, jakiego rodzaju dokumenty czy teksty wymagają tłumaczenia poświadczonego.
Język w stosunkach międzynarodowych to specjalność przeznaczona przede wszystkim dla osób zainteresowanych karierą w sektorze publicznym, w instytucjach unijnych oraz w dyplomacji. Na program kierunku składa się sześć praktycznych kursów językowych oraz dwa teoretyczne. W trakcie dwóch semestrów słuchacze uczą się między innymi, jak precyzyjnie posługiwać się specjalistycznym słownictwem branżowym, jak rozumieć oraz tworzyć noty dyplomatyczne, listy uwierzytelniające oraz rezolucje oraz jak skutecznie negocjować w języku angielskim.
Ukończyłam dwie specjalności, język w przekładzie poświadczonym oraz język w biznesie i z pełnym przekonaniem mogę polecić te studia wszystkim zainteresowanym rozwijaniem kompetencji językowych w zakresie prawa i biznesu. Zdobytą wiedzę wykorzystuję na co dzień w mojej pracy zawodowej, w której jestem odpowiedzialna za tłumaczenia zarządzeń rektora, uchwał Senatu oraz wszelkiego rodzaju umów i formularzy ofertowych. Poza tym uzyskana wiedza jest mi też przydatna przy redagowaniu tomów ekonomiczno-prawniczych dla wydawnictwa Uniwersytetu Wrocławskiego. Jeżeli chcesz zająć się na poważnie tłumaczeniami tekstów specjalistycznych i poznać tajniki warsztatów tłumacza pisemnego i ustnego w biznesie, czy tłumacza przysięgłego, to są to studia dla Ciebie. Uczestnicząc w zajęciach prowadzonych przez świetnych i cenionych praktyków, specjalistów, tłumaczy przysięgłych i zawodowych, nie zawiedziesz się. Z całego serca polecam. Studiuj na SPAJS!
Praca w sektorze medycznym w coraz większym stopniu wymaga znajomości języka angielskiego. Wychodząc naprzeciw tym oczekiwaniom, przygotowaliśmy moduł obejmujący szeroki zakres kompetencji i wiedzy związany z angielskim językiem medycznym. Na zajęciach z doświadczonymi wykładowcami i tłumaczami będą mogli Państwo w praktyce dowiedzieć się, na czym polega specyfika języka medycznego, zarówno w formie pisemnej, jak i ustnej, rozszerzając przy tym swoje ogólne kompetencje językowe. A więc gorąco zapraszamy wszystkich z Państwa, którzy swoją przyszłość zawodową wiążą z tłumaczeniem tekstów medycznych, zarówno w formie pisemnej, jak i ustnej, a także tych, którzy pracują lub zamierzają podjąć pracę w międzynarodowych placówkach świadczących usługi medyczne.
Angielski język biznesu na Uniwersytecie Wrocławskim to studia podyplomowe, podczas których uczymy zaawansowanych umiejętności językowych, które okazują się być przydatne w biznesie międzynarodowym. Wprowadzamy naszych studentów w tajniki pisemnego i ustnego przekładu biznesowego, w negocjacje biznesowe, a także w zachowania etyczne zgodne z etykietą. Oprócz tego pokazujemy, jak wykorzystywać nowe technologie komputerowe do tłumaczenia i tworzenia dokumentów biznesowych. O tym, że dobrze uczymy angielskiego języka biznesu, świadczy fakt, że stale rośnie liczba zadowolonych absolwentów, którzy dzięki ukończeniu SPAJS bez trudu poruszają się po różnych obszarach biznesu międzynarodowego, swobodnie komunikując się w języku angielskim, prawdziwym lingua franca finansów, ekonomii czy zarządzania. Zapraszamy bardzo serdecznie na studia w zakresie angielskiego języka biznesu na Uniwersytecie Wrocławskim.
Studia podyplomowe angielskiego języka specjalistycznego, specjalność angielski język techniczny skierowane są do wszystkich, którzy chcieliby rozwinąć swoją umiejętność posługiwania się tym językiem w różnych obszarach technologii oraz procesach z nimi związanych. Studia trwają dwa semestry i organizowane są w pełni online. W ich trakcie słuchacze opanowywują oraz rozwijają umiejętności swobodnego posługiwania się słownictwem specjalistycznym, opracowywania oraz przekładu dokumentacji technicznej, jak i swobodnej komunikacji ustnej i pisemnej ze specjalistami i niespecjalistami. Dzięki naszym prowadzącym, wśród których są pracownicy uczelni technicznych, tłumacze techniczni, architekci, rzecznicy patentowi oraz osoby z doświadczeniem w prowadzeniu projektów oraz w procesie transferu technologii, słuchacze w praktyczny sposób zaznajamiają się z językiem technicznym poprzez omawianie interesujących ich obszarów technologii oraz pracowanie z aktualnie obowiązującą dokumentacją techniczną.
Studia SPAJS prowadzone w Instytucie Filologii Angielskiej Uniwersytetu Wrocławskiego są dla Państwa. Warto skorzystać z tej oferty.